Astma oskrzelowa, objawy, przyczyny i skuteczne leczenie. Astma oskrzelowa zbiera coraz większe kreska niwo, a liczba chorych stale rośnie. Objawy choroby, takie jak astma oskrzelowa, to między innymi wiszczcy oddech, napady duszności i uporczywy kaszel. Odpowiednie leczenie sprawia, kreska E z astmo kreska na kreska Y normalnie. Astma oskrzelowa, inaczej dychawica oskrzelowa, to przewlekła, nieuleczalna zapalna choroba dróg oddechowych, która prowadzi do ograniczenia wydolności dróg oddechowych w wyniku niekontrolowanych skurczów oskrzeli oraz gromadzenia się w nich gęstego luzu. Objawy astmy oskrzelowej mogwice pojawia się i zanika, ale stan zapalny w drogach oskrzelowych trwa stale. Z astmą oskrzelow kreska Y U kreska dziesięć do dwunastu procent naszego społeczeństwa, czyli ponad cztery miliony osób. To osoby zdiagnozowane, ale szacuje się, kreska E w Polsce nawet siedemdziesiąt procent osób z objawami astmy oskrzelowej nie zdaje sobie sprawy z choroby i nie podejmuje właściwego leczenia. A nieleczona astma mo kreska E utrudnia codzienne kreska życie i doprowadzi nawet do śmierci. Astma oskrzelowa, przyczyny i czynniki ryzyka. Astma oskrzelowa mo kreska E M pod bo kreska E atopowe, związane z nadmierną produkcją immunoglobuliny E, I G, w organizmie, astma atopowa, czyli alergiczna. Wśród dzieci najbardziej jest nara kreska one te, które zmaga się z atopowym zapaleniem skóry, A Z S. Astma mo kreska M I T kreska pod bo kreska E nieatopowe, o prawidłowym poziomie I G, astma nieatopowa przecinek niealergiczna. Postać nieatopowa C Z, C ujawnia się w wieku dorosłym, nierzadko po infekcji dróg oddechowych.
Do czynników ryzyka rozwoju astmy oskrzelowej należy kreska czynniki rodowiskowe, które mogą powodować reakcje alergiczne lub podrakreska dróg oddechowych u osób predysponowanych. Nale kreska do nich, alergeny zewnątrzpochodne, pyłki traw, drzew i zarodniki grzybów pleniowych, alergeny wewnątrzpochodne, roztocze kurzu domowego, alergeny zwierząt domowych, zarodniki grzybów pleniowych, dym tytoniowy, czynniki drakreska nice w miejscu pracy, zanieczyszczenie powietrza, Z W baszcza spalinami samochodowymi. Do innych czynników wywołujących zaostrzenie astmy nale kreska wiczenia fizyczne, zimne powietrze, czynniki emocjonalne, miech, strach, leki dwukropek aspiryna i inne niesterydowe leki przeciwzapalne, atak kreska E beta blokery. Astma oskrzelowa, objawy Objawy astmy oskrzelowej to dokuczliwe uczucie duszności, związane z obkurczeniem się oskrzeli, które pojawia się najczęściej w nocy i nad ranem, atak kreska E kilka minut po forsownym wysiłku. Kaszel, wiszczcy oddech, ucisk w klatce piersiowej. Objawy występują napadowo, spontanicznie lub pod wpływem kreskanych czynników, na przykład dym tytoniowy, zimne powietrze, stres, i ustępują samoistnie lub po podaniu leków. Jak pomóc w czasie ataku? Sposoby na zahamowanie astmy w czasie napadu astmatycznego, szczególnie podczas silnego ataku, C Z to potrzebna jest natychmiastowa pomoc. Nawet bardzo regularne przyjmowanie leków i staranna kontrola astmy nie ustrzegł chorego przed pojawieniem się duszności. Gwałtowny skurcz oskrzeli powoduje charakterystyczny, wiszczcy oddech oraz uniemokreska nabranie powietrza. Co zatem nale kreska Y w takiej sytuacji? Przede wszystkim nale kreska Y zachowa spokój, ponieważ kreska panika mokreska E dodatkowo pogorszy stan chorego. Niezbędne jest podanie leku szybko rozkurczającego oskrzela, najczęściej jest to preparat salbutamolu lub fenoterolu, który zaczyna działać natychmiast, dzięki czemu w ciągu kilku minut chory mokreska E swobodniej oddycha.
W trakcie ataku astmy nie powinno się przyjmować pozycji le kreska C, ponieważ kreska utrudnia ona oddychanie. Najlepiej jest wtedy siedzie lub sta podpierajce się łokciami o parapet lub stóp. Gdy skurcz minie, nie wolno zostawia chorego bez opieki. Nale kreska Y zapewni mu spokój i poczeka, a kreska zupełnie wróci do stanu równowagi oddechowej. Pamiętaj dwukropek jeśli w przeciągu dwudziestu minut od podania leku skurcz oskrzeli nie mija, nale kreska Y poda drug dawkę lekarstwa. Jeśli i tym razem atak nie ustępuje, natychmiast wezwie pogotowie ratunkowe. Astma oskrzelowa a przewlekła obturacyjna choroba płuc. Osoba, która choruje na astm i jest biernym lub czynnym palaczem, zwiększa ryzyko rozwoju nieuleczalnej, groźnej choroby przewlekłej obturacyjnej choroby płuc, P O C H P. Jest to choroba, która polega na Z W kreska dróg oddechowych. W związku z tym chory ma problemy z wdechem i wydechem powietrza. Ucisk w klatce piersiowej i duszności to objawy charakterystyczne tej choroby. Astma oskrzelowa, leczenie A kreska dziewięćdziesiąt procent pacjentów M kreska E by leczona ambulatoryjnie. Sterydy wziewne to skuteczne i bezpieczne leki, które mokreska nastosowa latami. Wbrew powszechnej opinii, sterydy wziewne nie jest groźne, ponieważ kreska działaj tylko w miejscu podania, czyli w oskrzelach, i nie trafiaj do całego organizmu. Nale kreska Y tylko umie prawidłowo posługiwać się inhalatorem i korzysta z niego regularnie. Najgorszym B B D chorego jest zapominanie, kreska E astma to choroba nieuleczalna i zaprzestanie stosowania leku, gdy tylko nastąpi poprawa. W takiej sytuacji choroba zawsze wraca w zaostrzonej formie. Z kolei terapia skojarzona polega na połączeniu leku rozkurczowego z przeciwzapalnym lekiem glikokortykosteroidowym. Lek ten jednocześnie rozszerza oskrzela i zwalcza w nich stan zapalny. Jest to obecnie najbardziej efektywna metoda leczenia astmy oskrzelowej.
Wcześnie rozpoznana i prawidłowo leczona astma pozwala kreska Y zupełnie normalnie pacjent nie ma objawów, prowadzi aktywne kreska życie, ma zachowany dobry wydolno wysiłkow, mo kreska E bez przeszkód pracowa i uczy się, nie wymaga doraźnej pomocy medycznej. Im wcześniej wykryta choroba, tym mniejsze jest ryzyko wystąpienia ci kreska kiej niekontrolowanej astmy oskrzelowej. Podawanie najnowocześniejszych farmaceutyków biologicznych, na przykład omalizumabu, umokreskaliwia chorym powrót do normalnego kreska życia i znacznie minimalizuje ryzyko absencji w pracy, hospitalizacji oraz śmierci spowodowanej astm. Astma steroidooporna wydawałoby się, kreska e chorzy na astm mógł funkcjonować zupełnie normalnie, bez większych wyrzeczeń, poza regularnym przyjmowaniem leków. Jednak przy najpowa kreska mniejszej postaci choroby, astmie ci kreska kiej steroidoopornej kreska życie wygląda zupełnie inaczej. Chory stale nara kreska on jest na pojawienie się ostrego napadu duszności, w którym nie jest w stanie wypowiedzi jednego zdania w czasie jednego wydechu, towarzyszy temu tachykardia, ponad sto uderzeń serca na minut, i C Z sto sinica. Konieczna jest tu interwencja lekarza i hospitalizacja. Ogromna wra kreska liwo astmy ci kreska kiej na wszelkie bodźce uniemokreska liwia chorym nie tylko prac, ale tak kreska e prowadzenie aktywnego kreska życia towarzyskiego, uprawianie sportu, a nawet wykonywanie prostych czynności domowych. Taki przebieg astmy prowadzi do trwałego kalectwa oddechowego. W tym przypadku skuteczne w leczeniu jest nowoczesne terapie biologiczne, które wisi jednak z bardzo wysokimi kosztami. Gdzie szuka pomocy organizacja pacjentów i osób wspierających chorych na astmę ci kreska K odzyska oddech w w w kropka odzyskać oddech kropka p l, powstała, by pomaga osobom najci kreska e dotkniętym przez astm oraz edukowa w zakresie astmy pacjentów chorych na jej kreska e posta, a tak kreska e osoby zupełnie zdrowe.
Historie C Z Bonków Stowarzyszenia jest dowodem tego, jak szybko niewłaściwie leczona lub zbagatelizowana choroba mokreska e zawładca bym kreska yciem C Z bowieka. Testy kontroli astmy. Testy kontroli astmy pomagaj choremu dokładnie oceni stopień zaawansowania astmy. Poza tym ułatwiaj porozumienie z lekarzem i pomagaj wybrać odpowiedni terapii. Obecnie do kontrolowania astmy wykonuje się na przykład pomiar szczytowego przepływu wydechowego, P E F. Dzięki niemu astmatyk mokreska e powiedzie o swoich parametrach lekarzowi przez telefon i zastosowa się do jego wskazówek. Mokreska na tak kreska e skorzysta z aplikacji Moja Astma. Na podstawie pytań i odpowiedzi chory mokreska e oceni rozwój astmy i dzięki temu regularnie odmonitorowa. Astma a dieta K kreska da choroba przewlekła wymaga odpowiedniego sposobu odkreska żywienia. Z badań wynika, kreska e osoby z pokreska C C witaminy C i E, beta-karotenu, flawonoidów, magnezu, selenu oraz kwasów tłuszczowych omega trzy łatwiej kontrolują astm i rzadziej mają ataki duszności. Dieta uboga w te substancje z L W P bywa na kondycji P B U C. Przyczynia się te kreska do osłabienia organizmu, a wice sprzyja groźnym dla astmatyków chorobom wirusowym. Dlatego na twoim talerzu powinny się znaleźć dwie kreska e owoce i zielone warzywa, te buste ryby, boso, makrela, oliwa oraz czosnek i cebula. Unikaj natomiast konserwantów i sztucznych barwników, ponieważ kreska mok zaostrza objawy choroby. Astma, sport i relaks na astmie. Choroba nie ma ci kreska kiego przebiegu, a tylko czasem pojawia się kłopoty z oddychaniem, nie rezygnuj z uprawiania sportu. Nawet osoby z astm wysiłkow wyzwalan przez wysiłek fizyczny, powinny wiczy. Jeśli boisz się ataku duszności, przed znacznym wysiłkiem fizycznym przyjmij lek rozkurczający oskrzela. Systematyczne ćwiczenia, zwłaszcza aerobowe, wykonywane w jednostajnym, rytmicznym tempie, korzystnie wpływają na układ R eniowo-oddechowy. Wzmacniaj serce, które lepiej pompuje krew, a dzięki temu do komórek dociera więcej tlenu.
Hartuj drogi oddechowe, zmniejszaj ich reaktywno i poprawiaj pracę mięśni oddechowych. Wysiłek fizyczny znakomicie wspiera układ odpornościowy, a gdy ten jest silny, rzadziej łapiesz infekcje, które zaostrza astm. Kolejna korzyść to utrzymanie prawidłowej masy ciała, a warto pamiętać, kreska E nadwaga nasila kłopoty oddechowe. Sporty przyjazne astmatykom to pływanie, jogging, narciarstwo, bykreskawiarstwo, tenis stołowy, gimnastyka, sporty walki, karate, judo, zapasy i gry zespołowe, szczególnie siatkówka. Silne emocje mogą zaostrzy astm. Potwierdzaj to badania, stresujące zdarzenie nawet pięciokrotnie zwiększa ryzyko wystąpienia ataku duszności. Dlatego trzeba sobie wypracować własne sposoby walki z nadmiernym stresem. Istotne jest i to, aby opanować w sobie staby L K przed napadem duszności. Osobom cierpiącym na astm dobrze robi joga, medytację. Ale nie jest wakreska ne, który z technik wybierzesz, istotne, aby była skuteczna i w krótkim czasie pozwala ci otrzęsać z codziennych problemów.